Letni wiatr przesuwał się wolno nad taflą jeziora, gładząc jego powierzchnię tak miękko, że wyglądała jak jedwabna wstęga. Światło zachodu słońca łamało się w smugach na wodzie, a brzeg pachniał żywicą, starą sosną i wspomnieniami, które tu zawsze wracały. Małgorzata wróciła do domku nad jeziorem po latach. Był to stary, drewniany budynek, który od pokoleń należał do ich rodziny. Tu spędzali wakacje, majówki, noce pełne burz i dni przesycone słońcem. Wracała nie po to, by odpocząć, raczej po to, by się zatrzymać. Po trudnym rozwodzie, po latach wyścigu z czasem, potrzebowała oddechu. Nie spodziewała się, że ktoś jeszcze będzie tu w tym samym czasie. Kiedy weszła na ganek, z walizką w jednej ręce i winem w drugiej, drzwi były już uchylone. W progu stał on, Marek, jej kuzyn, syn i siostry ojca. Starszy od niej o jedenaście lat, kiedyś, gdy byli nastolatkami, spędzali razem całe dnie. Łowili ryby, wspinali się na drzewa, dzielili sekrety i śmiech. Potem dorosłość ich rozdzieliła. Ona wyjechała na studia, on ożenił się wcześnie, zbudował dom, miał dzieci. Teraz był tu, sam. Nie spodziewałem się ciebie dziś, powiedział, a jego głos brzmiał głębiej, bardziej mięsiście niż zapamiętała. Ja też nie. Myślałam, że domek będzie pusty. Popatrzyli na siebie chwilę w ciszy. Jego wzrok był spokojny, ale intensywny, jakby próbował ją odczytać od nowa. Miał więcej siwych włosów, twarz przecięta liniami czasu, ramiona szersze, spojrzenie bardziej skupione. Ale to był ten sam Marek, tylko inny. Wspólne wieczory zaczęły się naturalnie. Gotowali razem, jak dawniej. Rozmawiali przy świecach, gdy światło gasło, a owady tłukły się o szyby. Śmiali się, wspominali dzieciństwo, opowiadali o swoich życiach. Ona o pustym mieszkaniu, on o ciszy po rozpadzie małżeństwa. I z każdym wieczorem coś się zmieniało. To nie było nagłe, to była cisza między słowami. To były spojrzenia, które trwały trochę za długo. To był sposób, w jaki Marek przysuwał jej krzesło. Jak jego palce dotykały jej nadgarstka, kiedy podawał kieliszek. Jak jego głos stawał się niższy, kiedy mówił jej imię. Małgorzata zauważyła, że jego obecność działa na nią inaczej niż powinna. Czuła ciepło w brzuchu, gdy siadał blisko. Dreszcz, gdy przypadkiem dotknął jej ramienia, gdy raz położył dłoń na jej plecach, prowadząc ją przez drzwi. Jej skóra zadrżała jak napięta struna. Któregoś wieczoru, gdy siedzieli na werandzie z winem, a powietrze było ciężkie od zapachu żywicy i bliskiej burzy. Spojrzał na nią dłużej niż zwykle. Wiesz, zaczął, a potem umilkł. Co? Zawsze wiedziałem, że jesteś piękna, ale nigdy nie miałem odwagi ci tego powiedzieć. Słowa zawisły między nimi, ciepłe i ciche jak szept. Małgorzata poczuła, jak coś w niej drgnęło. Nie była już nastolatką, która rumieni się po komplementach. Ale to nie był zwykły komplement. To była prawda wypowiedziana zbyt późno, a może właśnie wtedy, gdy była potrzebna. Ich dłonie zetknęły się na stole. Nie przez przypadek, nie przez nieuwagę, przez zgodę. Marek przesunął palcem po jej dłoni, powoli, z namysłem, jakby badał granice, jakby pytał. Jej skóra odpowiedziała pierwsza, dreszczem, który przeszył ją od czubków palców po kark. Nie odsunęła się. Małgosiu, powiedział cicho, jeśli powiesz, że to głupie, zatrzymam się. Nie odpowiedziała od razu. Patrzyła w jego oczy, ciemne, gęste od emocji. Potem, powoli, bez słowa, wsunęła swoją dłoń w jego. I wiedziała, że to był ten moment, ten, po którym nie da się już udawać, że nic się nie zmieniło. Burza uderzyła dopiero później, ale ich ciała już znały swoje napięcie. Następnego ranka Małgorzata obudziła się wcześnie. Promienie słońca wpadały przez zasłony, malując na ścianach ciepłe smugi. Jej ciało wciąż pamiętało dotyk Marka. Niedosłowny, ale ten, który pozostawia się spojrzeniem, bliskością, gestem. Przeciągnęła się, czując napięcie w karku i delikatne mrowienie, jakby coś w niej pozostało otwarte od wczorajszego wieczoru. W kuchni pachniało kawą. Zeszła po schodach boso, po drewnianej podłodze, która skrzypiała znajomo pod stopami. Marek stał przy kuchennym blacie, odwrócony plecami, w rozpiętej koszuli i spodniach dresowych. Słońce rzeźbiło światłem jego ramiona i kark. Odwrócił się, gdy weszła. Dzień dobry, powiedział cicho. Kawa? Skinęła głową. Podszedł i podał jej filiżankę. Ich dłonie znów się musnęły. Chwilę patrzyli na siebie. W tej kuchni, tak zwyczajnej, a teraz pełnej czegoś, czego nie dało się nazwać. Tylko czuć. Nie spałaś dobrze? Zapytał, siadając przy stole. Spałam, tylko za krótko. Głowa pracowała. Przez mnie? Uśmiechnęła się słabo, biorąc łyk gorącej kawy. Trochę, ale nie w zły sposób. Marek podparł się łokciami o stół. Jego spojrzenie nie odrywało się od jej twarzy. W jego oczach była intensywność, ale też coś miękkiego, czułego, jakby nie chciał przestraszyć tego, co właśnie zaczynało się między nimi.
Po śniadaniu poszli nad jezioro. Dzień był cichy. Słońce unosiło się leniwie nad wodą, a powietrze było wilgotne, słodkie od zapachu lasu. Usiadła na pomoście, zanurzając stopy w wodzie. Marek położył się obok niej, opierając głowę na zgiętym ramieniu. Pamiętasz, jak spaliśmy tu kiedyś pod gołym niebem? Zapytał. Miałam wtedy może trzynaście lat. Bałam się żab. A ja bałem się, że cię zgubię. Uśmiechnął się. Już wtedy wiedziałem, że jesteś inna. Spojrzała na niego, zaskoczona. Myślałam, że traktowałeś mnie jak dzieciaka. Bo musiałem, bo nie mogłem inaczej. Ale to nie znaczy, że nie widziałem. Cisza zawisła między nimi. Ciężka, elektryczna, ale nie dusząca. Marek sięgnął dłonią, by przesunąć kosmyk włosów z jej policzka. Zrobił to tak delikatnie, że jej skóra zapłonęła pod jego dotykiem. Serce uderzyło mocniej. Kiedy ich palce znów się spotkały, coś się przełamało. Niegwałtownie, jakby pękło napięcie, które trzymało ich od lat w ramionach konwenansów. Dotyk był cichy, ale stanowczy. Dłoń Marka objęła jej palce, a potem przesunęła się wyżej, po nadgarstku, ramieniu, aż do szyi. Palce zatrzymały się tuż pod linią żuchwy. Nie odsunęła się, nie zamarła. Po prostu patrzyła mu w oczy, pozwalając mu czytać, co w niej się dzieje. A on to czytał uważnie, delikatnie, bez pośpiechu. Nie powinniśmy, szepnęła. Nie, ale już jesteśmy za daleko. Jego usta znalazły jej czoło, potem skroń, a potem ostrożnie zatrzymały się tuż przy kąciku jej ust. Zadrżała, a potem odwróciła głowę i ich wargi się spotkały. Powoli, cicho, jakby całowali się nie po raz pierwszy, tylko po bardzo długiej przerwie. Całował ją z taką uważnością, że każda sekunda zdawała się trwać wieczność. Usta Marka były miękkie, ciepłe, pachniały kawą i latem. Jego język dotknął jej ust ostrożnie, pytająco. Odpowiedziała. Nie słowem, ale gestem, drżeniem ciała, westchnieniem, które uciekło jej z gardła. Dłoń Marka przesunęła się po jej plecach, nienachalnie, z szacunkiem, z pragnieniem, które nie potrzebowało potwierdzenia. Kiedy przyciągnął ją do siebie, ich ciała zetknęły się pełniej. Czuła przez cienką bluzkę, jak jego tors unosi się w przyspieszonym oddechu.
Ich pocałunek się pogłębił. Nie było w nim wahania. Była potrzeba, było porozumienie. Ich ciała mówiły językiem, który znali lepiej niż jakikolwiek inny. Kiedy w końcu się odsunęli, byli inni. Już nie kuzyn i kuzynka, już nie wspomnienie dzieciństwa. Byli dwojgiem ludzi, którzy spotkali się w punkcie, z którego nie ma powrotu. Małgorzata spojrzała mu w oczy. W jej spojrzeniu była zgoda i cicha, paląca obietnica. Od tamtego pocałunku dni zaczęły płynąć inaczej. Czas w domku nad jeziorem rozciągał się i kurczył jednocześnie, jakby każda godzina była przesiąknięta znaczeniem, którego wcześniej nie było. Ich rozmowy stały się rzadsze, ale cięższe od niedopowiedzeń. Ich spojrzenia dłuższe, głębsze, zawieszone gdzieś pomiędzy pragnieniem a rozsądkiem. Małgorzata zauważyła, jak jej ciało budzi się na jego obecność. Jak jego cień w kuchni sprawia, że zaczyna oddychać szybciej, jak zapach jego koszuli pozostawionej na oparciu krzesła zostaje z nią do nocy. Jak jego głos, głęboki i miękki, wibruje w niej jeszcze długo po tym, gdy przestaje mówić. Któregoś popołudnia, gdy słońce paliło cicho liście sosen, siedziała na kanapie, czytając. Marek wszedł do salonu, niosąc dwa kubki z herbatą. Usiadł obok, bliżej niż zwykle. Czuła jego ciepło na ramieniu. Jego kolano ledwie dotykało jej uda. Była to granica fizyczna, ledwie zauważalna, ale elektryczna. Napięcie wibrowało jak rozciągnięta struna. Podał jej kubek i ich palce zetknęły się trochę za długo. Poczuła, jak serce uderza szybciej. Odłożyła książkę. Długo jeszcze zostajesz? Zapytała, patrząc na niego spod półprzymkniętych powiek. Nie wiem, może dopóki nie będzie powodu, żeby wyjechać. Uśmiechnął się lekko. A ty? Tak samo. W jego oczach pojawiło się coś miękkiego, coś, co sprawiło, że przesunął się bliżej. Ich uda teraz stykały się całkowicie. Oddech Małgorzaty stał się płytszy. Marek położył dłoń na jej nodze. Powoli, naturalnie, jakby robił to od lat. Przez chwilę nie mówili nic. W tle cykały owady. Wiatr grał w gałęziach drzew, ale dla niej istniało tylko to jedno miejsce jego dotyku. Wnętrze jej uda, tuż nad kolanem, gdzie jego palce rysowały spokojne, niemal uspokajające kręgi. Gdy odwróciła głowę w jego stronę, ich usta były już bardzo blisko. On wiedziała, co się wydarzy. Nie czekała.
Ich wargi spotkały się bez słów, miękko, z narastającym napięciem. Tym razem pocałunek był inny, głębszy, śmielszy. Jej palce wplotły się w jego włosy, gdy przyciągała go do siebie. Czuła, jak jego ciało reaguje. Twardniejące mięśnie, przyspieszony oddech, ciepło jego torsu przy jej piersi. Podniósł ją lekko i przesunął tak, że usiadła okrakiem na jego udach. Ich spojrzenia spotkały się na sekundę. Ciała wtuliły się w siebie, jak dwa kawałki tej samej układanki. Jej bluzka przesunęła się lekko, odkrywając fragment brzucha, który natychmiast został musnięty jej dłonią. Czuła jego skórę, szorstką, dojrzałą, pełną historii. Jej ciało drżało w odpowiedzi, ale nie ze strachu. Z głodu. Marek całował ją teraz mocniej. Jego usta badały kąciki jej warg, jej szczękę, szyję. Każdy dotyk rozgrzewał ją od środka. Jej ręce przesuwały się po jego plecach, pod koszulką, ucząc się jego ciała bez słów. Wiedziała, że przekraczają granice, że każde kolejne muśnięcie jest nieodwracalne i chciała tego bardziej niż czegokolwiek od dawna. Małgośka, wyszeptał między pocałunkami. Jeśli powiesz stop, przestanę. Spojrzała na niego, oddychając ciężko. Jej spojrzenie było pełne pragnienia, ale i spokoju. Nie mów już nic, odpowiedziała tylko, zsuwając palce na jego tors. Ich ciała zaczęły poruszać się w rytmie, którego nie musieli uzgadniać. On zsunął z niej bluzkę, a potem delikatnie przesunął dłoń po jej nagim boku. Jego palce były jak ogień, nie parzący, ale wypalający w niej wszystko, co nie było tym momentem. Leżeli potem na kanapie, pośród miękkich poduszek i letniego światła, przesączającego się przez firanki. Jej głowa spoczywała na jego piersi, jego ręka oplatała jej talię. Żadne z nich nie mówiło, nie musieli. Ich ciała już wszystko sobie powiedziały. Następnego dnia powietrze było duszne i niosło zapowiedź burzy. Drzewa stały nieruchomo, jakby świat wstrzymał oddech, nie chcąc zburzyć kruchości tego, co się wydarzyło. Małgorzata siedziała na ganku z filiżanką herbaty w dłoniach, zapatrzona w jezioro, które milczało tak samo jak ona. Jej ciało wciąż pamiętało Marka, dotyk jego dłoni, miękkość ust, ciężar spojrzeń. Wszystko, co wydarzyło się między nimi, było zbyt prawdziwe, zbyt głębokie, by mogło być pomyłką. Marek wyszedł z domku bez słowa.
Miał na sobie cienką koszulę i spodnie do kolan. Jego twarz była skupiona, ale spokojna. Usiadł obok niej, nie pytając, czy może. Ich ciała zetknęły się ramionami. Ciepło między nimi nie znikło, przeciwnie, rosło, gęstniało w ciszy, w niewypowiedzianych myślach, w tym, czego żadne z nich nie odważyło się jeszcze nazwać. Przemyślałaś to? Zapytał cicho, jakby każde słowo mogło przerwać delikatną nić, która ich splatała. Nie spojrzała na niego. Myślę cały czas, ale niczego nie żałuję. Marek westchnął z ulgą i przysunął się bliżej. Ich dłonie znów się spotkały, jakby wracały na swoje miejsce, jakby znały drogę bez pytania. Jego palce przesunęły się powoli po jej wewnętrznej stronie dłoni, a ten drobny gest przeszył ją dreszczem, który zsunął się aż do kręgosłupa. Zanim jeszcze zdążyła coś powiedzieć, ujął jej podbródek i obrócił jej twarz ku sobie. Ich oczy spotkały się w spojrzeniu, które było zbyt pełne, by je rozdzielić słowami. Pocałował ją powoli, jakby chciał zakorzenić ten moment w ich skórze, w ich mięśniach, w ich pamięci. Jego wargi muskały jej z taką czułością, że czuła, jak coś w niej się otwiera. Coś, co było zamknięte od dawna, schowane pod warstwami rozczarowania, samotności, zmęczenia. Później, gdy deszcz zaczął bębnić w dach, schowali się do środka. Małgorzata usiadła na podłodze przy kominku, a Marek dołączył po chwili, niosąc ciepły koc. Przykrył ich oboje, a jego ramię objęło ją od tyłu. Przylgnęła do niego, wdychając znajomy zapach jego skóry, lekko słony, ciepły, męski, wyraźny. Pachniał bezpieczeństwem. Myślisz, że to nas przetrwa? Zapytała cicho. Nie wiem, ale myślę, że warto to sprawdzić. Odwróciła się i pocałowała go z wdzięcznością, z drżeniem, z pragnieniem. Całowali się długo. Ich języki tańczyły powoli, bez pośpiechu, badając się na nowo. Jej dłonie przesuwały się po jego ramionach, jego karku, linii żuchwy. On wsunął palce w jej włosy, przyciągając ją do siebie mocniej, jakby bał się, że zniknie. Podeszła do niego bliżej, siadając mu na kolanach. Ich ciała złączyły się, przylgnęły do siebie przez cienką warstwę ubrań, a każde poruszenie, każdy ruch bioder wprowadzał ich w cichą ekstazę napięcia. Jej oddech przyspieszał, jego dłoń przesuwała się po jej plecach, aż zatrzymała się na lędźwiach, przyciągając ją jeszcze bliżej.
Gdy jej bluzka sunęła się z ramion, nie było w tym nic wulgarnego. To był gest pełen łagodności i szacunku. Dotknął jej nagiej skóry jakby po raz pierwszy, z drżeniem, z ciszą, która miała większe znaczenie niż jakiekolwiek słowo. Jej ciało drżało pod jego palcami, reagując na każdy ślad, jaki po sobie zostawiał. Każde muśnięcie było językiem, czułym, głębokim, intymnym. Leżeli potem na dywanie, wtuleni, cisi. Słuchali deszczu i bicia swoich serc. Nie potrzebowali deklaracji, potrzebowali obecności. Potrzebowali siebie nawzajem, nie jako kuzynów, nie jako towarzyszy dzieciństwa, ale jako mężczyznę i kobietę, którzy odnaleźli się w najbardziej nieoczekiwanym miejscu i pozwolili sobie na to, co było nieplanowane, ale prawdziwe. Burza przeszła w nocy. O poranku domek nad jeziorem tonął w cichej, parnej mgiełce, która unosiła się nad wodą jak zawieszone wspomnienie. Świat był miękki, jakby dopiero budził się ze snu, jeszcze nie gotowy na jasność dnia. W środku panowała cisza, przerywana jedynie szelestem tkanin i spokojnym oddechem dwójki ludzi, którzy przekroczyli linię, której nie da się już cofnąć. Małgorzata otworzyła oczy powoli. Leżała wtulona w Marka. Jego ramię oplatało ją w półśnie, a jej ciało przylegało do jego, nagie, spokojne. Czuła jego ciepło, ciężar jego obecności i rytm serca, który bił wolno, głęboko, jakby świat nie miał już dla nich innego tempa. Jego dłoń spoczywała na jej talii, nieruchoma, a jednak pełna życia. Gdy poruszyła się lekko, jego palce instynktownie się zacisnęły, jakby chciał ją zatrzymać w tym jednym, idealnym miejscu, między snem a jawą, między przeszłością a tym, co dopiero się zaczynało. Nie śpisz już, powiedział cicho. Jego głos był jeszcze chropawy od snu, ciepły, wibrujący w jej karku. Nie chcę spać, nie teraz. Odwróciła głowę i spojrzała na niego. Chcę pamiętać każdą chwilę. Marek dotknął jej policzka, przesuwając palcami powoli, leniwie, z czułością, która była bardziej wymowna niż tysiąc słów. Jesteś... zaczął, ale zamilkł. Nie wiem nawet, jak to ubrać w zdanie. To nie mów, odpowiedziała, uśmiechając się lekko. Po prostu bądź. Ich usta spotkały się raz jeszcze. Tym razem całowali się bez pośpiechu, bez ukrytego napięcia.
To nie był pocałunek, który coś zapowiadał. To był pocałunek, który wszystko już rozumiał. Później siedzieli na ganku, opatuleni kocem z kubkami gorącej herbaty w dłoniach. Mgła powoli ustępowała, jezioro odsłaniało się kawałek po kawałku, jakby i ono, jak oni, budziło się z czegoś głębszego niż zwykły sen. Myślisz, że to, co zrobiliśmy, jest złe? Zapytała po chwili milczenia, nie odwracając wzroku od jeziora. Nie, odpowiedział bez zawahania. Myślę, że jest prawdziwe i że to wystarczy. Odwróciła się do niego, a jego spojrzenie było spokojne, ale w środku płonęło. Nie było w nim cienia niepewności. Była decyzja i uczucie, którego nie trzeba było wypowiadać na głos. Myślałam, że jestem już za stara na takie rzeczy, powiedziała cicho, z uśmiechem w głosie. A ja, że jestem za bardzo ułożony. Ale okazuje się, że to wszystko nie ma znaczenia, jeśli patrzę na ciebie i czuję, jak moje życie się budzi. Milczeli potem długo, trzymając się za ręce. Ich ciała były ciche, spokojne, ale pod skórą wciąż tliło się to samo napięcie, które towarzyszyło im od pierwszego dotyku. Napięcie, które nie potrzebowało już wytłumaczenia. Ich spojrzenia, ich gesty, ich obecność mówiły więcej niż cokolwiek innego. Gdy słońce wspięło się wyżej, wrócili do środka. Przesuwali się po kuchni z czułością, jakby każdy przedmiot nagle zyskał większą wartość. Marek dotknął jej pleców, muskając palcami po kręgosłupie. Odruchowo przyciągnęła się do niego. Ich ciała znały już swoje mapy. Ich języki znały smak swoich lęków i pragnień. Zbliżyli się do siebie znowu, nie przez pożądanie, ale przez potrzebę bycia razem. Gdy jego dłonie zsunęły się po jej biodrach, a jej usta dotknęły jego szyi, byli już tylko sobą, bez definicji, bez przeszłości, bez powinności. Tego dnia kochali się długo, powoli, w świetle dnia, bez lęku, że ktoś zobaczy, że coś pęknie. Ich ciała były miękkie, pełne, wyczekujące. Każdy ruch był aktem przyjęcia, każdy oddech dowodem na to, że żyją naprawdę. Leżeli potem w łóżku, przykryci kocem, spleceni nogami, spleceni sobą. I co teraz? Zapytała, nie chcąc się odsuwać. Teraz wracamy do świata, ale już nie sami. Uśmiechnęła się. Wiedziała, że to nie będzie proste. Wiedziała, że będą pytania, że będą chwile zwątpienia, ale to, co wydarzyło się w domku nad jeziorem, było prawdziwe. Było ich. I nikt im tego nie odbierze. A w jej sercu, po raz pierwszy od lat, było miejsce na spokój i na czułość i na niego.